Witam serdecznie na moim kanale, jestem Claudi, czyli King Claudi i teraz jest kolejny odcinek Brawl Stars, słuchajcie. Czekaj, coś tu biega, czekajcie. Ej, mieliśmy tu mapę, dobra. Słuchajcie, złe wieści. Mapa konkursowa, czyli kandydaci na zostali usunięty przez nie wiem kogo. I to było weekend, że pojawił się Samotna Gwiazda i też usunęli. Masakra. Dobra. Przechodzimy do gry. Skrzynkę mamy. O, tu mamy Colt, Bull i Rosa. Dobra. Się weźmiemy za grę, czyli misję, w której możemy zagrać również. O, mamy tak solo, w trybie duo. O, mamy tryb solo, czyli wygraj jako 8. Weźmiemy jeszcze może Rico na pomoc. Słuchajcie, gramy tylko starcie. Solo i duo. No i pamiętajcie o subskrypcji, łapkę w górę i możemy zaczynać również rundę. Niestety poprzedni live nieudany, byłoby przedłużony. Niestety było jako... No, o minutę. Skrzynkę, znaczy zadymiarze nie mogę też zdobyć, bo ktoś mi, nie wiem... Mówiłem ten, że ma odblokować, w tej skrzynce nikt nie da się zdobyć zadymiarza. No. Przechodzimy do solo. Jako zadanie obrażeń, Rico. Czy coś stało? Co jest? Halo? Halo? I ty, czekaj, internet. Zapraszam, internet mi się.
I do not come in peace.
Dobra, wrócimy do Brawl Stars. Przepraszam, mi się internet trochę pościna, dobra. Możemy zaczynać.
Ready for battle.
Dobra, wrócimy do gry. Cyk, dobra. Letator. O, Dynamike.
You have been eliminated.
Widzicie, jakiego widzę? Pyk. Zabiorę tylko Jessie.
Robot power.
Carlos. Dobra.
Day at the office.
Kolejny wyeliminowany. Choć miałem tą mapę, niestety mogłem nagrać, niestety się nie pojawiło. Dzisiaj rano zobaczyłem w Brawl Starsie, że było już wkrótce mapa. Niestety zablokowali.
Eliminated. Total pwnage. Why did you do that?
Tak.
Let's go.
Let's go, dobra. Zobaczyłem, gdzie może być. Tu już. Jeśli nie to ulta użyjmy. Dobra. Chopeny.
Just a regular day at the office.
Pyk. Pierwsza wygrana. No i mamy więcej. O, tak. Mam więcej do zdobycia.
Go team.
Bura widzę. Skupimy się na Rico tylko. Czekam na trudnych rywalów. Mamy tylko początkowa ta bitwa ze starymi zadymiarzami. Później będą dobrzy.
Why did you do that?
Uciekaj, uciekaj, proszę bardzo. Mamy do świecenia, albo nie. To za mniej XP. Abura.
Playtime is over.
Pyk. Colta nie ma. I kota też. O, jeszcze dalej, raz.
You hurt me. Run away. Think of your future.
Asysta, ja. I ty, o.
You hurt me.
No i został tylko dalej. Pyk. Jedziemy.
Unleashing ultimate power.
No, nie ucieka.
You have been eliminated.
No i kolejny. No i mamy kolejny, super. <clears throat>
Go team.
Same winy mamy w tym. Super. Czekaj. Czekaj, Karla widzę.
You are a hacker.
Pyk. No, dobra, zginął.
That must have hurt.
Czekaj, musimy więcej siły. Ojej.
Run away. Think of your future.
No, co za głupia siostra.
Painful.
O Boże, ma wielką siłę, więc... To się sprzęża, dobra. Cicho. Epuj moc.
Unleashing ultimate power.
Mówię, że jestem królem. O. Hej. I dobra.
Robot power.
Jest Primo.
Run away. Think of your future.
Będę się lepiej tylko masz ginąć. Dobrze, idziemy dalej. O, prawie się kończy. Obrażenie teraz na kolejne zadymiarza za chwilę, więc...
Go team.
Skrzynki może otwieramy od razu, żeby nie było. Penny nie ma. Cały czas mamy zwycięstwo same, o nie. Teraz tu jest tych. O nie, tylko nie dla ciebie, gro. Super.
You hurt me.
Chociaż się Bula zapomniałem, że dziki zwierzę zginął.
I win.
Dobra, spokojnie, jeszcze tu widzę. Skrzynki.
Ridiculously amazing.
Czekajcie, użyjemy ulta za chwilę. No i kolejny winek.
Do not run away.
O, monety, super. Tylko 50, czekajcie momencik. Też nic wylądował. Czekajcie, mamy nitkę, super. Chyba już nic, dobra, lecimy kolejnymi misjami, czyli... Ale obalaj jako Nita. Dobra, Nita. Zobaczymy, czy damy radę jeszcze raz. O, dużo skrzynek, dobra. O, Bula widzę. O. Czy zabiję idziesz? Lepiej te po dwie.
Jakie bicha to była. Czekaj, o, cześć. Szybko. Pyk. O nie, idzie Primo. I tak. Ja. Tylko nie że Primo zaskakuje innym. Pyk, nie idzie tak. Jego. Ale lecę do skrzynki. Jest. Pola nie ma jeszcze Primo. Pyk. Dobra. Okej, gdzie jest? O. Ja to chowaj. Hop. Pyk. Lecimy po zwycięstwo teraz. Później stracie duo teraz. No. Ojej, idzie potem, ej, Primo. Łapnie, łapnie. Tak to. <laughs> Pyk, dobra, zastosowane. Jeszcze raz tak. Za mało HP, no. Jeszcze walczymy. Zostało jeszcze kilka tych gierki. Same mamy winy w solo, dobra. <laughs> To za głupi Colt. Słuchajcie, jak mi zaskoczył mi Colt. Masakra. Jeśli jeszcze jako się zbiły, to pozwolę. Nada drugi. No nie sięgam. A uciekł. Ale z kontra za niego.
Pyk, dobra. Tutaj Jessie, ta niebezpieczna. Czekaj. Pyk. Czekaj. Króla nie ma. Idzie takiego i... O, jeszcze jeden mecz, super, mamy bonusa. Nie dalej. Proszę zrobić unik i skoczną. Dobra. O nie, mamy już tego normalnego gracza. Karla nie ma już. Idzie Pipera. Lou. Bierz go. A Piper wypuszcza, czyli za długo ma te. Bierz go, Piper. Co teraz? Czekamy za Piperem i... Pyk. Bierz go. Nie trafiłeś? Lubuj! Nie trafisz mnie, Piper. Nie trafisz, nie trafisz. Chodź tu, Piperox. Nie trafisz. Teraz mam leczenie. Low ginie, dobra. Jo. A to zaraz ucieknie, zaraz. Cicho. O, tutaj jest dokładnie Nita. Kupię go. Teraz, albo nigdy, pyk. Nie trafiłaś, dobra.
To ty. Chodź tu! No chodź tu ty. Hyperca. Chodź tu! Ła, dobra, jeszcze pak. Masz bronię. Bierz go. Sama zginęła w tym. O, mamy dwie skrzynki. Czekaj, słuchajcie, miałem pokazać, że zrobił się nowy przestrzeń gier. Tu mamy jakieś funkcje, granie automatycznie, nie wiem, co to jest. Nie wiem. Messenger, WhatsApp, rzut ekranu, zablokuj, powiadomienia, o. Tryb wydajności, tryb ochrony tryb niskiego, o, tu mamy tryb Pro Gamer. Tryb koncentracja w grach, no. Słuchajcie, mi doszedł na Oppo Reno 4 5G Android 11. Dopiero dzisiaj wam pokażemy nową funkcję telefonu teraz. Lecimy na Brawl Stars. Wygraj 5 razy Jessie i słuchajcie, duo. Gry para, no.
We can do this!
Jest z nami El Primo. Czyli nasz ochroniarz. Ty bierz pierwszą, ja drugą. Widzicie? Uważaj, El Primo.
No, you didn't.
Aj go, zabij go. No. Na szczęście lepiej zrobiłem. Gramy dalej. Primo mnie odwraca niestety. Był nasz ochroniarzem teraz. Się robi pośmiewiskiem. El Primo zostaje wyeliminowany. Zobaczmy, następcą jest B.
Where will I put my friend?
Mamy B. Się też baguje. Też muszę za niej robić.
Dalej bij do. Też. Teraz idzie bij. Ciepło oberwany jeszcze musi być ból. O, pyk. Śmierć rosy bólu. O, mura widzę. Barley jest. Chodźcie tu. Twardy ból nie ma. To, chodźmy tu szybko. Gdzie jest? On jest z drugiej strony, dobra. Ta jest z drugiej strony szybko. Idę, chcieli się teamować szybko, musimy winować szybko. Mam jeszcze te ultra. Dlatego tamtą i ja z drugiej strony. Chodź tu. Pyk. Idę już wy. Jest. Jeszcze. Ani teraz idzie. Się ból się schował i mamy. To. <laughs> Pyk, ginie. Pierwszy rynek jest nas. Dobra.
Where will I put my friend?
Teraz szeryf chodź. Jest tą skrzynkę za was. No biegnie szybko. To widzę. Tylko nie ból, tylko nie ból. O, to. No nie. No nie to. No zróbcie to szybko. O. Dajcie wyeliminować odbiegnie ból.
Technology wins.
Dla bóla nie ma. Jeszcze tylko został. Uwaga na udo. Dobra. Dzięki za ratowanie skóry, dobra. Teraz został Shelly. No bij ty. O, ultra jest uratowany. Został mu tylko 3 zwycięstwa. No, 3 zwycięstwa i później zobaczymy, co będzie teraz. Albo kończymy odcinek, zobaczymy.
Build and brawl!
Kolejna serii. Jeśli chce ktoś wejść, to mogę przyjąć kogoś.
Nity nie ma, o nie, Colt. Edgara widzę. Pyk, dobra. Colta widzę. Pyk, dobra. O nie, Mike ma ultra. <laughs> Nie rady. Pyk.
Don't mess with Jess.
Kolejna misja udana. Zostało mi tylko dwie zwycięstwa. O, Shelly się zgodziła, dobra. Może to się przyda na następnej rundzie.
Jess will fix it.
Słuchajcie, chyba wrócimy do pucharku. Niestety nie ma mapy konkursowej, wrócimy do pucharku. O nie. Pyk. Low nie ma. Pyk Gale'a. O, Barley zaasystował. Mamy easy, o. Barleya nie ma. Mamy dwóch Barleya. O, Bulla widzę. Czekaj, idę z drugiej strony. Tu jest El Primo. Uciekaj. Ja idę tam. Stąd. O nie, Barleya widzę. Które próbuję i jest Barley. Zginął. Myślę, jest Anton. Nie ma tu w zasięgu kogoś. O, tu widzę dwóch. Pyk, dobra. Szybko zbierz tam tę moc. Nie ma. Zniknął. Jeden mamy szansę. Nie ma sensu.
We can do this.
You wanna brawl?
Uwaga, ja to zrobię, ja to zrobię. O, że jeszcze zadyma jest. Dobra. Uciekaj zaraz, Erik. O, dobra, dobra. I tam wynocha.
No tak. Czemu puścił Dynamike'a? Tak.
Broken beyond repair.
Pyk, no. Nie ma. <laughs> Jeszcze raz.
Say hello to my little friend. Yes!
<laughs> Widzicie tego bóla?
I'm in the lead.
Czyli ochroniarz taki. Podaj, podaj, spin nietrafiony. No git. No nie, no nie, o nie. No okej, tam. O, dostał. Tak. Dajcie szybko bóla. O, dobry. U, to jest pan Bóla. Teraz ultra. Ratuj, o, powiedział ratuj. Bierz go, albo nie. Świetnie. Świetnie. No i zaraz będzie dobrze. Ty piła w ogóle i tyle ja sztuki.
Build and brawl.
Chyba się zbagował. O, teraz idzie. Shelda nie ma, dobra. Tylko co jest tutaj. O, że wtedy Majka, o, widzę punkty. Wtedy Mike, chyba. <clears throat>
Turret time!
Uwaga na ten Mike.
Technology wins.
<clears throat> No zostają do mnie idea tej dziadu. O, jeszcze jeden. Dobra, pół musiałem poratować. Uważaj, jeszcze jeden został. Okej. Kota mamy. O. No zostają ten dziad. Uciekaj. Bo muszę brać kota.
Turret time! Oh no!
No bliżej i... No co za... Dobra, wygraliśmy już.
Where will I Put my friend.
Dobra, już mamy. Chyba się nie udało dawno to. Dobra, już koniec.
Don't mess with the bull!
Dobra, słuchajcie, już na tyle w tym odcinku. Subskrybujcie, łapka w górę i myślę, że poradzimy bez pucharków niestety. No bo reszta pozostało w tym, że <coughs> mapa konkursowa została na razie nie zlikwidowana, dobra. To zobaczy dopiero na następny tydzień w odcinku. No. No to się to trzeba zostaw w tym bez pucharków, no. Fair play, no. Okej, to no to tak. Dobra, widzimy się za tydzień, na razie. Cześć.